Tak, Wujaku.
Otworzyła i tak mu powiedziała.
No ale to mnie niech nie leje.
Umyjesz się przynajmniej.
Nie, bo muszę...
O nie, nie.
Jak myśmy kiedyś na karaoke poszli, to ona mówi, ty masz taki Ja mówię, mam, ale przecież
Popatrzcie na siebie, będę...
A ty nie masz hamulców, dopiero podłogę tą szmatą wycierałeś.
Palce.
Ale przedtem podłogę.
Ale buzię. No najpierw tu.
Ty, ale ty śpiewasz czy nie w końcu?
Agnieszka
Już dawno tutaj nie mieszka.
Co mam tam?
Zaśpiewaj.
Koniec.
Jeszcze druga zwrotka.
No.
To już było.
Nie.
Jak już mama powiedziała, to już było.
Rozczarował się, bo
Są zawody misłosne, cierpiał całą jesień, zimę, no i wiosnę. Nie no, zupełnie. Pojechał na wakacje w tamto miejsce, by zobaczyć tę pamiętną ubikację.
Stało, że przypadkiem
Ona też tam była.
Ucieszyła się ogromnie, gdy go tylko zobaczyła. Zapytała się, czy w jego sercu
Jest jeszcze Agnieszka, odpowiedział jednym zdaniem. Moje śliczne ty kochanie, Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka.
A Ola, e, Aga co?
No!
Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka.
Po co ty tak do góry ciągniesz, tatusio?
No bo tak no,
Agnieszka już dawno
tutaj nie mieszka.
A ja też nie pani śpiewam.
No właśnie.
Nie, pytam się normalnie.
Agnieszka już
A Ola zawsze gada.
Kuba!
Ola zawsze z tym
Potem powiesz, że e, nakupywałaś i trzeba by było wyrzucić.
O,
Możesz zjeść, tylko nie możesz macać.
trzeba by było zjeść, no.
To chciałem zjeść.
Ola z tym swoim właśnie Coś tam gada i
Ej, a Kuba coś ten- Nie nagrywaj już.
Nie gadaj,
Kuba już coś.